Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, Krystian Lejowski z tej strony, kochani. Witam na nowym materiale na YouTube. W poprzednim materiale wspominałem Wam o nowej świeżynce, którą właśnie gdzieś tam zaczynam klikać i jest to LayerNet. Netcoin by LayerNet. Dokładnie tak. Projekt, który w tym momencie już ma rejestrację do IDO 2.0 na Bybicie, czyli ten token będzie na 100% na Bybicie. Tego możemy być pewni. Kochani, projekt od niedawna ma swoją aplikację na a to jest dużo, to znaczy bardzo dużo dla nas. A projekt od niedawna, kochani, ma temat na Telegramie. Ma gierkę, ma aplikację na Telegramie. Ja Wam zaraz pokażę, jak to wszystko właśnie wygląda na tym Telegramie. I tutaj oczywiście gramy pod potencjalnego airdropa dla użytkowników gierki, prawda? Wejdźmy sobie na tą giereczkę, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Wchodzimy sobie teraz na Netcoin by LayerNet, na ich aplikację na Telegramie. I teraz tak, temat jest następujący. Oczywiście jak ktoś jest zaznajomiony z tematami klikaczy i tak dalej, doskonale sobie poradzi. Na górze mamy rangi, tak, jakie mamy rangi. Tutaj mamy teraz akcję następującą. Za każdy 1000 golda, 1000 profit per hour dostajemy jeden dogs. Codziennie sobie możemy claimować po 1000 tutaj coinów. Możemy oczywiście klikać też nasze tutaj, żeby generować więcej tych coiników. Zakładka Catch. Jak sobie przejdziemy, tutaj macie pierwszą taką łapkę, prawda, taką rękawicę do klikania, takiego robocika. Jak chcecie sobie tym klikać, to dajecie Catch Now. Ja już sobie kupiłem drugą taką rękawicę i tutaj mam już level 5 tej rękawicy. Daję sobie Catch Now i po prostu sobie to klikamy. Oczywiście aplikacja jest cały czas rozwijana, będzie tutaj więcej możliwości, będą jakieś tam walki robotów, PvP, PvE, tak? I tak dalej, i tak dalej. Tak więc no będzie to na pewno fajnie rozwijane. Ja sobie to zacząłem klikać, no bo po prostu widzę, że wiecie, no jak widzę coś na Bybicie i tak dalej, widzę tutaj fajnie się rozwijają. Ostatnio patrzyłem, obserwujących było 90 tysięcy, teraz już jest 101 tysięcy, dokładnie 2 czy 3 dni później, a więc widzę, że to idzie do przodu. A więc moim zdaniem naprawdę nie ma co się gdzieś tam zatrzymywać w takich tematach, tylko po prostu akceptować to, co się dzieje. O, excellent. Widzicie? 1020 tutaj ich tych coinów plus jeden dogs coin. Tak? I dajemy sobie fight again i sobie klikamy znowu. Tu możecie klikać generalnie cały czas. Tu możecie klikać cały czas, nie? Zauważyłem, że tu można klikać cały czas, dopóki nie wykorzystacie wszystkich opcji.
A więc jak widzicie, ja klikam sobie cały czas. To działa, jak widzicie, nalicza te punkty troszeczkę z takim delikatnym opóźnieniem. Ale to nie zwracajcie na to uwagi. Po prostu klikajcie i to wszystko, nie? No. I tak sobie tutaj klikamy. Za każdy 1000 dostajemy też właśnie tego jednego doksa. Także to dodatkowo też nam daje coś tam do doksa. Doksa odbieraliśmy osobno jako... O, możemy dać fight again i możemy dać exit, nie? Czyli tak to wygląda. I teraz sobie patrzymy na home. Oczywiście doliczyło nam te punkciki. Mam 406 tysięcy na ten moment. Dwa doksy już gdzieś tam uzbierane dodatkowo, zawsze coś tam dodatkowo wpada. Zakładka Earn, nie? No to tutaj wiadomo. Daily reward, czyli codziennie sobie claimujemy jakieś tam środki z daily. No, ja mam drugi dzień dopiero, widzicie? Drugi dzień dopiero jestem tutaj, tak więc, no mówię, dopiero co zacząłem, nie? Dołączamy do Telegrama, na Twitterka, na Discorda, dostajemy, przepraszam, dostajemy dodatkowe punkty. Invite, zakładka Invite, wiadomo, kwestia związana z zapraszaniem, możemy zapraszać jakieś tam swoje konta, innych znajomych i tak dalej. I zakładka Airdrop, no tutaj czekamy po prostu na airdropa. Listing będzie niebawem, w najbliższej przyszłości, tak więc tutaj, no kurczę, no jest ciekawy temat, tak? Widzimy coś na Bybicie, widzimy, coś się dzieje, tak więc kurczę, nie zastanawiamy się, tylko działamy, nie? Bynajmniej ja tak robię, nie? Po prostu klikam, po prostu działam, nie? Każdego dnia wchodzę, będę wchodził i w ten temacik też klikał, nie? Jest lista tematów, które mamy na grupie na Telegramie, ja udostępniam na bieżąco informacje o tematach, tak więc też warto być na grupie. Link do Netcoin by LayerNet będzie oczywiście w opisie, tak więc sobie tam zerkajcie. Tutaj też możemy sobie kupować inne te rękawice. Jak sobie przyjedziemy, ja mam, tu jest Iron Fist, pierwsza, Boxing Gloves, druga i na przykład można sobie kupić kolejną, nie? Buy New Gear, nie? Czy to będzie lepsza? Nie wiem, no ale no, możemy sprawdzić, nie? Buy... Czy jest sens? O to chodzi głównie, nie? No dobra, sprawdźmy. To jest za 100 tysięcy. No i kupiłem co? Hydraulik. Widzicie? Hydrauliczną kupiłem teraz. Ohoho. No zupgrade'ujmy to. Level pierwszy nam daje 112, jakby możemy wyklikać 112 razy. Level drugi 126. Upgrade 2000 coins. Upgrade'ujemy. Level trzeci 140, level czwarty. O, 18 tysięcy coinów, ale już 156. No. I level max. A już mam max level. O, już mam max level. Ile mi wzięło? No tam troszkę mi wzięło. 120 tysięcy zapłaciłem za to wszystko. No ale na przykład już mamy hydrauliczną. Ale można kolejną kupić, nie? Też za 100 tysięcy. No. Hydrauliczna jak? 176 mamy. 176 tutaj mamy, jak widzicie, 176 teraz opcji. Czyli jeszcze więcej możemy jakby jednorazowo wyklikiwać, nie? No, także no kurczę, ciekawe, nie?
Mówię, to będą rozwijać cały czas, to jest świeże na Telegramie, także, ale no widzimy na Bybicie temat, widzimy, że rozwija się fajnie, tak więc tutaj no moim zdaniem trzeba korzystać, nie? Trzeba korzystać, żeby gdzieś tam po prostu być w tym i mieć z tego później potencjalnie oczywiście jakieś korzyści, nie? No wcześniej się ponad 1000 na poprzedniej rękawicy udawało zbierać, delikatnie ponad 1000, a teraz już mamy 1100, jak widzicie 1200, 1300 będzie, 1320, o. No bardzo fajnie, nie? 1320 poszło, nie? 1320. Możemy tutaj klikać tylko jednym paluszkiem. Nie wiem, jakie tam macie strategie na klikanie, czy klikacie z jakichś tam automatów, czy jak to wygląda. Nie wnikam, każdy robi jak gdzieś tam uważa, każdy gdzieś tam robi jak chce. Widziałem fajne klikacze pod telefon, ale to trzeba zamawiać z AliExpress, z tego co widziałem. Można sobie zostawiać, jak ktoś ma kilka telefonów, to też spoko, bo sobie może nawet pod siebie gdzieś tam podpiąć jakieś tam telegramowe te tematy, no i po prostu sobie klikasz, nie? No. Wcześniej było 1300 bodajże, teraz będzie ile? 1300 było wcześniej? Tak, 1300. O, to będzie jednakowo pewnie podobnie. Tak, 1310. No. No, 10 takich akcji, no i mamy ponad 13 tysięcy, nie? No. I to dość szybko to idzie, jak możecie zauważyć. Szybko to idzie. Także to możemy szybko odrobić tę rękawiczkę, nie? No, to nie ma problemu, nie? Ja sobie codziennie tam kilka strzałów robię takich klikacza, nie? No bo to, wiecie, tutaj już niektórzy mają bardzo dużo punktów, nie? No w Goldzie na przykład ile mają tam? Gold jest od 100K, nie? No, później jest od miliona. No, chłopaki mają na platynie już ile? Platyna jest od miliona, chłopaki na platynie mają, no, po 900 tysięcy, nie? No, ale na przykład kolejna jest 5 milionów, diament, nie? No tutaj już pewnie będą mieć jeszcze więcej, no. Ale są i w legendarnym 100 milionów, nie? Także niektórzy już mają naprawdę sporo punktów, nie? Mimo że to nie jest długo, nie? No ale można generować, można. Można cały czas klikać, mówię, można cały czas klikać, także tutaj można natrzepać tych punktów, jak non-stop byście klikali na innym telefonie czy coś, na automacie jakimś czy coś, to myślę, że tu można klikać naprawdę sporo. Dobra, wróćmy jeszcze na chwilkę do Twitterka. I nasz Twitterek, no co, tutaj mówię, możecie sobie Twitterka obczaić, będą kolejne tematy, będą rozwijać cały czas aplikacje, udostępniają Bybita, Bybit udostępnia ich i tak dalej, i tak dalej. Tak więc jest to bardzo fajne potwierdzenie tego, co tu się będzie działo później. Tak więc warto, myślę, że warto być na Layerku, naprawdę. No. Nie przedłużam tematu. Link w opisie, kochani, LayerNet, Netcoin od LayerNet, Bybit, listingi i tak dalej. Czekamy, rozwijamy potencjalny airdrop. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Jeszcze mała dogrywka co do Netcoina, LayerNet.
Co do tego klikania. Jak widzicie, ostatnia moja tura 7400 punktów. Dajemy sobie fight again. I teraz tak. Pierwsze sekundy są oczywiście, pierwszy robot nam daje niewiele. Nie klikamy tutaj dużo, ale klikamy kilka strzałów, żeby zaliczyło nam do kolejnego poziomu. Kolejny robot daje nam już 15. Tylko że to też jest zależne chyba od tego, jaką wy macie rękawicę. Ja mam chyba teraz trzecią rękawicę kupiłem już. Piąty level, nie? No. Ale to też podobnie będzie działało na poprzednich rękawicach, nie? Bo też się tam zmienia robot. I daje wam więcej, nie? Każdy inny robot daje wam więcej. Także nie wykorzystujemy od razu wszystkich, nie klikamy na pałę, tak jak ja to wcześniej robiłem, tylko sobie o, teraz już nam daje 20 ten, klikamy sobie kilka strzałów. Jeszcze raz. Dobra. Czekamy na kolejnego. Co 30 sekund nam się zmienia robocik, nie? <clears throat> Ten kolejny nam da 40 bodajże. Tak, 40 nam da teraz, już nam daje... Nie, ten nam daje 20. Ten nam powinien... O jest, 40. 40 nam daje, dobra. Dobrze, 40. Dobijemy sobie tak do 700, 800 i zaraz będziemy mieć następny robocik, który nam daje setkę. Pewnie kolejna rękawica będzie jeszcze lepsza, nie? To zależy, jaka rękawica pewnie jest. I teraz 40 sekund, kolejny robocik. No i teraz mamy już, jak widzicie, setkę. No i teraz już klikam na, że tak powiem, na hama, nie? No, lecę sobie teraz już za koleją. Oczywiście, widzicie, to sobie powoli tam nalicza, jak klikam szybko dość, ale to sobie tam powoli nalicza i zabiera te punkciki, no i dodaje mi setki do mojej puli wygranej, nie? No, tylko musicie się zmieścić w czasie oczywiście, nie? To jest ważne, nie? Dlatego też no tutaj nie kombinujcie, tylko tak w miarę, żeby tam... No czasem się uda 6 ponad tysięcy, czasem 7, zależy, nie? Jak tam siądzie. No, mi zostaje, widzicie, parę sekund mi zostaje zawsze, nie? No, mniej więcej wiem, gdzie się zatrzymać, nie? Pyk, 7300. No i tak sobie działacie, nie? No. Ja sobie trochę poklikałem, no i na koncie jest teraz ile? 158 tysięcy. Także nie ma tragedii. Dobra, działamy dalej.
Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, zapraszam do grupy na Telegramie, oczywiście po najświeższe informacje w razie czego. No i co? Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Trzymajcie się, hej!